Co? Złapałeś punkt?
Tak.
Przelecę nad...
O, o.
O, o. O, <laughs> przepraszam.
No co ty gadasz?
No gówno gra to jest, no.
No ale to kwestia pecha, no. Ja też przecież mam za chwilę. Właśnie wypadłem, bo Ola we mnie, o.
Płaczę, bo lisek jest kurwa pierwszy. To mnie bardziej boli. Dojadę kurwa kiedyś do góry, czy nie? Ile się będę kręcił?
<laughs> Oj, oj, też prawie to zrobiłem. Paksik. <laughs>
Fajne te rury.
Stop. Tutaj trzeba zawrócić.
Teraz gdzie? O, już tu jechałem.
Już tu jechałem też, tak, no. A tu były punkty, Pax.
No tak, no bo ja robiłem 3 kółka tam.
<laughs> Urozmaicenie to targi.
Ja musiałam F-kę spalić, bo mnie odkleiło i to tak fest.
No
Ja tak
Ominęłam punkt.
to Ola, nie musisz, to już musisz się nauczyć z tym żyć, wiesz?
samo.
To nie F tak.
No żyję, żyję.
Są zakręty, to ja już nie umiem.
Musisz wcisnąć A albo D, wiesz? To tak działa.
O, dobra.
Tak, jakbyś ci się w przypadku.
Gdybym ja to wiedział wcześniej, teraz żeś powiedział.